Teraz, jak Państwo widzieli, mamy ostatnie wystąpienie i powinnam tutaj zaprosić kogoś na scenę, natomiast nie zrobię tego, ponieważ ostatnie wystąpienie należy do mnie i ja będę chciała się z Państwem też podzielić swoim własnym doświadczeniem.
And now the last presentation that belongs to me, and I would like to share my experience.
Ja podzielę się tym doświadczeniem z perspektywy prawniczki, która z młodymi osobami w kryzysie bezdomności pracuje od pewnie prawie 10 lat w tej chwili.
I would like to share my experience, experience of a lawyer that has been working with young people in the crisis of homelessness for more than a decade.
Pamiętam, że kiedy Agnieszka Sikora, nasza szefowa, zapraszała mnie do pracy w fundacji, początkowo zaczynałam jako wolontariuszka, a później powiedziała mi: ty masz wykształcenie prawne, pracujesz na uniwersytecie, wykładasz prawo karne, chodź do mnie, my mamy młodzież, która ma problemy, które właśnie są związane z prawem karnym, będziesz robiła nie tylko wykłady, czyli zajmowała się teorią, ale w końcu będziesz mogła też poczuć trochę praktyki.
So Agnieszka invited me to participate in this project. She told me, you work at the university, you know the theory, you work with the penal law, so maybe you could come over and get some practice.
I okazało się, że faktycznie tej praktyki przez te lata udało mi się zdobyć bardzo dużo, ale proszę Państwa, jak się okazuje, i to jest kolejny taki mit, który bardzo często towarzyszy nam w patrzeniu na osoby, młode osoby bezdomne, absolutnie przewagą spraw prawnych, jaką się zajmuje, nie jest prawo karne. To nie są osoby, które popełniają przestępstwa.
And indeed, I've gained a lot of experience during this decade, but I would like to abolish another belief. We didn't have many penal cases. The majority of the cases I'm dealing with are not connected with penal code. Those people normally do not commit crimes.
Przede wszystkim to, jaki ja widzę problem w momencie, kiedy te sprawy karne się pojawiają, bo nie powiem, że ich nie ma w ogóle, one się oczywiście pojawiają, to jest bardzo taki praktyczny problem związany najzwyczajniej w świecie z brakiem adresu.
The major problem that we encounter in case of the penal procedures is the lack of address.
I to jest coś takiego, co z perspektywy prawnika pracującego w zawodzie z osobami, które przychodzą i proszą o jakieś wsparcie, jest absolutnie normalne. Prosimy o adres do doręczeń, tak żeby taka osoba miała możliwość odebrania poczty. Co to oznacza? To oznacza, że dokumenty będą jej dostarczane, będą jej dostarczane wezwania z sądu, informacje od kuratora i cała inna urzędowa korespondencja.
This is something very normal in our legal practice. We normally ask our clients for address, for the court to deliver decisions, subpoenas, and so on and so forth.
I teraz opowiem Państwu historię, jedną z takich historii, która mnie też bardzo poruszyła. Postaram się skrócić te wszystkie elementy prawnicze, a zachować informacje najważniejsze właśnie związane z tym brakiem adresu.
So I will tell you one story that really moved me during my career. I will skip all the legal stuff and will explain you the consequences of not having an address.
Młody chłopak, lat 17, a 17 rok życia to jest taki moment, kiedy w Polsce można już odpowiadać karnie jako osoba dorosła. Razem z dwójką znajomych podebrali babci dziewczyny kartę do bankomatu i wypłacili 400 czy 500 złotych po to, żeby móc trochę poimprezować.
So the case is of a 17-year-old boy. When you're 17 in Poland, you can be prosecuted legally according to the penal code. And together with his colleagues, they have stolen the credit card of a grandmother of one of his girlfriends, and they have taken out 400 or 500 zloty to party.
W wyniku tego zostali bardzo szybko namierzeni, ponieważ no, wiadomo, babcia wiedziała, kto był w domu i kto tą kartę zabrał. Prowadzone było przeciwko nich postępowanie karne, bo to już było przestępstwo.
They were very quickly detained. It was very easy, and in consequence, there was the penal procedure initiated against them.
Dwie osoby, dziewczyna, która miała babcię, jak już powiedziałam, i drugi chłopak, to były dzieciaki z normalnych, przeciętnych rodzin. Bardzo szybko proces się zakończył. Oni zapłacili, zwrócili pieniądze tej babci, tą swoją 1/3 części i postępowanie w stosunku do nich zostało umorzone.
So when it comes to the granddaughter and the other boy, they were from so-called normal homes, so the procedure was quick, very quickly closed. They have just returned the funds to the grandmother and they were released.
Jeśli chodzi o naszego podopiecznego, sytuacja wyglądała tak, że ponieważ on nie miał tego wsparcia, a orzeczono w stosunku do niego dokładnie tą samą karę, czyli naprawienie szkody poprzez oddanie tych pieniędzy i warunkowanie to tym, że to postępowanie zostanie zakończone, ponieważ on nie miał rodziny, nie miał pieniędzy, To postanowiono, a jednocześnie jeszcze też, ponieważ nie miał adresu, to nie odbierał zawiadomień od sądu, że ta sprawa się toczy. Sprawa została ponownie otwarta i zagrożono mu pobytem w więzieniu.
So in case of our boy, as he didn't have the family, he didn't have the support, he didn't have any money, and he didn't have the address, so he didn't even know that the case was being processed. His case was reopened, and he was threatened with the punishment of prison.
I chciałabym, żeby Państwo mieli świadomość, że on do zwrócenia miał 150 zł, czyli 30 euro.
And be aware that he was supposed to repair the damage with repayment of 150 zloty, which is actually 30 euro.
I właśnie za to, ze względu na to, że nie miał wsparcia w rodzinie, nie miał tego adresu, groziła mu kara pobytu w więzieniu.
And just because of that, because he didn't have the address, he didn't have the support, he was threatened with the prison punishment.
To są takie sprawy, które sprawiają, że ja nawet mając osobę, która wiem, że jest winna, która wiem, że zrobiła coś złego, mam takie głębokie poczucie niesprawiedliwości, patrząc na to, co ich spotyka, ze względu na to, że nie mają właśnie adresu, nie mają domu, nie mają miejsca, w którym mogą właśnie odebrać to zawiadomienie z sądu czy od kuratora, że coś ma się zadziać.
So such cases make me sense the injustice, even though I know he was guilty, but the lack of support, lack of address, lack of address for subpoena, lack of address to receive information from the court, make them very, very vulnerable.
W takiej sytuacji też, proszę Państwa, mamy, jeżeli w polskim prawie, jeżeli wyrok, powiedzmy, kary więzienia będzie bardzo niski, poniżej 1,5 roku, można go odbywać w tak zwanym systemie dozoru elektronicznego, czyli dostaje się taką opaskę na nogę i jest zakaz wychodzenia z domu w określonych godzinach.
In Poland, if the prison sentence is very low, so under 1 year and a half, you can get so-called home electronic supervision. So you get an electronic band on your ankle and you're not allowed to leave your home.
Problem tylko, że jak nie ma domu, to nie można zastosować takiego rozwiązania.
The problem is that if you don't have a home, such solution does not apply.
Drugi przykład jednego z naszych podopiecznych, który dosyć długo przebywał na ulicy.
I w pewnym momencie znalazł pracę w, takie to są najprostsze prace, bez umowy, w miejscu, gdzie są wstawione automaty do gier.
Another example of another boy from our foundation, he found a job at a gambling place. It is one of the easiest jobs, so this is where he started working.
Dlaczego zaczął tam pracować? Ano dlatego, że pracowało się w takim systemie 24 na 24, co oznaczało, że przez 24, czyli raz na 2 dni, on znajdował się cały czas pod dachem.
And why did he accept this work without a contract, without anything? It was because it was 24 by 24. So every 48 hours he got a roof over his head for 24 hours.
A niestety tutaj szefostwo, jego przełożony nie był do końca osobą uczciwą. A chłopak przepracował tam 3 miesiące, zanim do lokalu wpadła policja. A okazało się, że faktycznie lokal był prowadzony nielegalnie i chłopak po tych 3 miesiącach ma postawiony zarzut organizowania nielegalnego hazardu i udziału w grupie przestępczej.
So it turned out after 3 months that his boss was not law-abiding, and suddenly the police came in and the boy was accused of organization of illegal gambling and also participation in the organized crime group.
To są naprawdę poważne zarzuty, jak dla 21-letniej osoby, z poważnymi konsekwencjami. I tak naprawdę my do tej pory nie wiemy, czy, bo ta sprawa ma 50 tomów, a czy ona się zakończy tak, że jednak oczyszczą go z tych zarzutów na podstawie wyjaśnień, które my przygotowaliśmy, czy po prostu będzie taka wola też i polityczna, żeby tego typu osoby skazywać. A jeżeli skazywać, to niestety też i umieszczać w więzieniu.
So he's only 21, and these are very serious charges. The documentation of the trial has more than 50 archives, so it's a lot of documentation, and we still don't know if he's going to be prosecuted or released based on our explanations. It all depends also on the political will or political decision if such people should be prosecuted or released. If he's prosecuted, he probably will face the threat of a prison sentence.
A jeśli chodzi właśnie o więzienia, to tak tylko chciałabym napomknąć, bo też jako wykładowczyni akademicka przygotowująca młodych adeptów, prawników do wykonywania zawodu, zawsze zabieram ich do tych więzień, żeby oni mieli świadomość, że niestety wysyłanie tam ludzi w ich życiu niewiele zmienia.
A to nie jest miejsce, w którym ci młodzi ludzie, szczególnie właśnie młodzi, którzy tam trafiają, zdają sobie sprawę z błędów, jakie popełnili i są w stanie naprawić swoje życie. To jest raczej miejsce, które tak naprawdę będzie ich prowadziło dalej w tym procesie demoralizacji.
And when it comes to prisons, let me explain. I'm an university lecturer as well, and whenever I have students, I take them over to see a prison, because it's in most of the cases, this is the place that will not allow, especially those young people, to understand their mistakes and change their behavior. The contrary, these are the places that will probably lead them to further demoralization and to take even worse decisions in their life.
I to jest niestety pewien błąd systemowy, który my tutaj popełniamy. Myślę, że on jest dosyć powszechny. Zamiast wspierać i pomagać, to wszystko, co tutaj te wcześniejsze wystąpienia, które były, ludzi, którzy naprawdę są zaangażowani, naprawdę coś robią, stają naprzeciwko systemu, który jednak jest dość opresyjny i właśnie w kontekście tych rozwiązań prawnych nie stawia na asystowanie i pomoc, tylko na wyciąganie konsekwencji.
And this is the system. I think it's the case in most of the countries. The system is oppressive. It does not support. It does not help. The contrary, it's concentrated on the sanctioning of the actions.
Ale tak naprawdę właśnie z jakimi sprawami młodzi ludzie do nas trafiają? To, co nas zaskoczyło na samym początku, przede wszystkim, proszę Państwa, ci ludzie trafiają z ogromnymi długami.
And what are the cases that we deal with? This something that was striking at the very beginning. Those people normally have huge debts.
Te długi wynikają z takich prostych działań jak, no właśnie, sytuacja, kiedy jestem na ulicy, kiedy wypuszczono mnie z domu dziecka w wieku 18 lat, pieniądze się kończą i ja muszę skądś te pieniądze wziąć, a mam dowód osobisty. Co robię? Biorę szybką pożyczkę na dowód osobisty. 3000 do ręki, 6000 do spłaty.
So why do they have such huge debts? That results from the situation. They leave the orphanage, they spend the money very quickly, they have no funds at all. So what they do, they take a, they, but they have an ID, so they can go and get a very quick loan. So they receive 3,000 and there's 6,000 to be repaid.
I takich pożyczek mogą wziąć kilka oczywiście.
And of course they can take a number of such loans.
Dodatkowo osoby takie bardzo często po wyjściu z różnych placówek nie są nauczone tego, że chociażby warto by było płacić za bilet do komunikacji miejskiej, za bilet na pociąg czy na autobus.
Moreover, after leaving an institution, those people are not even aware that it would be a good idea to buy a ticket when you're on the bus, or if you take a train, that you need a ticket as well.
Nasza rekordzistka, która po prostu 5 dni przebywała na ulicy i jako takie miejsce swojego schronienia pod dachem właśnie schroniła się w autobusie, w autobusach różnych linii. W ciągu tych 5 dni pobytu w autobusie dostała 28 mandatów.
So our record breaker that spent 5 days on the streets and she was finding shelter on a bus, she received 28 fines. 28 fines for not having a ticket on the bus.
I żeby Państwu uświadomić, jakie to są kwoty, to jest 5 dni pobytu na ulicy, każdy taki mandat to jest mniej więcej 300 złotych. A za każdym razem tutaj kontrolerzy tłumaczyli się, no ale przecież bilet kosztuje 5 złotych, to na 5 złotych cię nie stać, a stać cię na zapłacenie grzywny. A te 28 mandatów po 300 złotych to jest prawie 10 tysięcy złotych w ciągu 5 dni.
Just to make you aware, those 28 fines resulted in the amount of 10,000 zloty, because each fine is almost 300. And the ticket controllers, they were saying that she should have been able to afford a 5 zloty ticket instead of paying the fine of 300.
Problem jest oczywiście taki, że nikt się nie zastanawia, że te osoby nie mają nawet tych 5 złotych na zapłatę za bilet, a jednocześnie system pomocowy w Warszawie jest tak skonstruowany, że żeby się wykąpać, trzeba pojechać do jednej dzielnicy, żeby coś zjeść, trzeba pojechać do drugiej dzielnicy, żeby dostać ubranie, trzeba pojechać do trzeciej dzielnicy. I między tymi dzielnicami to nie jest 50 metrów, tylko to potrafi być 10 kilometrów.
And this is the problem, because the system is not aware of the fact that those people sometimes they don't even have 5 zloty to buy a bus ticket. So and please bear in mind that sometimes in order to, for example, have a shower, one needs to travel to one district of Warsaw. To have a dinner, eat something, you need to travel to another district. And then to get some free clothes, you need to go to another district. And the distances sometimes are even 10 kilometers. So those people also need to use public transport to get from one place to another.
I też ciekawe jest to, i myślę, że to jest coś, co odróżnia jednak właśnie też tą naszą młodzież bezdomną od osób, które z bezdomnością może nie tyle radzą sobie dłużej, ale które są starsze. Nasza młodzież, nasi podopieczni nie wyglądają jak osoby bezdomne. Oni są dobrze ubrani, oni są zadbani, oni wyglądają jak zwykli nastolatkowie czy młode osoby. W związku z tym bardzo często kontrolerzy w autobusach potrafią ominąć osobę wyraźnie wyglądającą na osobę bezdomną i nie kontrolować jej biletu. Natomiast tych młodych naszych właśnie w kryzysie bezdomności kontrolują, bo wyglądają jak tacy, których będzie stać na bilet.
And another interesting thing that distinguishes our kids, our youth in the crisis of homelessness from people that have more experience with homelessness or stayed on the street for a longer time is that our youth does not look like people with no home. They are well dressed, they are well taken care of. So the bus controllers, they would rather turn a blind eye on someone looking as a homeless person, but they would ask for a ticket from our youth.
I teraz przychodzi do mnie taki młody człowiek, który zaczyna swoją historię mówiąc, ja mam tylko jeden taki drobiazg i siedzimy i rozmawiamy godzinę. Okazuje się, że tych drobiazgów jest kilkanaście. I jak zaczynamy sobie, ja na kartce wypisuję długi, które ma taka osoba, to bardzo często zastanawiam się, czy ja bym sobie jako osoba pracująca, osoba posiadająca dom, posiadająca zaplecze też, jak tutaj Emilka mówiła o tych relacjach, prawda, i kogo bym poprosiła o pomoc, ja mam takie osoby. Ja za każdym razem sobie myślę, czy ja bym sobie z tym poradziła i czy bym była na tyle odważna, żeby powiedzieć tak, ja teraz pójdę do pracy i przez najbliższe 5 do 10 lat będę pracować po to, żyć na granicy ubóstwa i pracować po to, żeby pospłacać te długi.
So whenever a young person comes and we start discussing and it turns out that the debts are enormous, it makes me think if even I would be able to deal with that. I have a profession, I have a support network, I have a home, I have people to ask for help, and sometimes I'm thinking if I would be able and brave enough to dedicate the next 5 or 10 years of my life just to pay back the previous debt.
Szczególnie, że ci młodzi ludzie bardzo często mają poczucie, że te długi nie pochodzą, znaczy ich źródłem nie jest to, że oni gdzieś nawalili, tylko źródłem jest to, że ten system po prostu ich nie wspierał i szczerze powiedziawszy, bardzo często mam dokładnie to samo poczucie.
And the other problem is that those young people have a sensation that those debts are not the result of their recklessness or it's not their fault, it's the system. And I need to admit that I have the same sensation.
Cieszę się bardzo, że naszą pracę, właściwie moją pracę jednoosobową w fundacji wspiera również kilka kancelarii, kilku niezależnych prawników, którzy czują dokładnie tak samo, że i są w stanie poświęcić swój czas wolny na prowadzenie naprawdę czasami skomplikowanych spraw. Wspierają nas w wielu różnych momentach i przejmują te sprawy, gdzie ja nie jestem w stanie tego pociągnąć samodzielnie, ponieważ kancelarie też posiadają zespoły całe swoje, które ze sobą współpracują. Jedną z takich kancelarii jest kancelaria Gessel.
I'm very happy that my work in the foundation is supported by law offices, law companies, and other lawyers that dedicate their free time, because sometimes we need support of the entire team of lawyers to solve those very complex issues.
I daje mi to też taką trochę nadzieję, że z jednej strony, a tak może podsumowując też i moje wystąpienia, ponieważ jestem na końcu, to mogę też podsumować całe nasze to dwudniowe spotkanie.
Let me also sum up in the very end this two-day conference.
Mam poczucie, że nasza praca przynosi efekty, że nasza praca jest zauważana, że razem tutaj ze wszystkimi naszymi sojusznikami i tymi w Polsce, i tymi zagranicznymi robimy bardzo dużo nie tylko w zakresie pomocy indywidualnym osobom czy grupom osób, ale w zakresie pokazywania tych problemów społecznych, z którymi przyszło się mierzyć właśnie osobom młodym, znajdującym się w różnego rodzaju kryzysach.
And let me tell you, let me sum up that we as the foundation, together with our allies, both from abroad and from Poland, we make a change. We make things happen. We support not only individuals and group, but I think we also work on revealing or dissemination of information on problems connected with young people in different type of crises.
I mam nadzieję, że po wyjściu z tej naszej konferencji, z tego spotkania będą Państwo mieli takie poczucie siły i mocy, którą posiadamy, bo ja z takim poczuciem wychodzę, że nie działamy w tym wszystkim sami, że jesteśmy otoczeni przez grupę wspaniałych osób, wspaniałych organizacji, wspaniałych sojuszników, którzy, mam nadzieję, razem z nami będą dążyli do tego, żeby zmieniać sytuację nie tylko tych młodych osób, ale zmieniać sytuację w ten sposób, żeby do takich momentów, kiedy młody człowiek znajduje się w kryzysie, dochodziło jak najrzadziej. A do tego potrzeba również zmiany systemu.
And I hope that after this conference, you will feel empowered, like I feel empowered. You will feel that you are not alone. You are supported by a group of individuals, group, allies that work on not only improving the situation of young people in the crisis of homelessness, but also work on a general change to prevent such situations from happening, which means changing the system. Thank you so much.
Thank you very much.